Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj przeprowadzę test Fiata Tipo. Powiem Wam jedno, to auto jest naprawdę świetne. Tak na dobrą sprawę już mógłbym w tym momencie ten test zakończyć. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!
Stop, dzięki.
Oczywiście żartowałem, zaraz więcej Wam powiem na temat tego samochodu. Zapraszam na test. Nie byłbym sobą, gdybym nie zabrał Tipo na tor. Na płycie poślizgowej sprawdzałem zachowanie zawieszenia przy slalomie, jak również przy trudniejszych próbach robionych w kontrolowanych warunkach. Bardzo dobrze działa system stabilizacji toru jazdy, a wręcz nadgorliwie. Nie pozwala na wykonywanie manewru taktycznego altonem i w połowie pierwszego obrotu sam za nas wykonuje hamowanie awaryjne. Dla kogo skierowany jest ten model? Głównie dla rodzin, stanowi główny środek lokomocji, najczęściej wykorzystywany w mieście. A zwrotność jego można sprawdzić w dużych centrach handlowych. jedenaście metrów średnica zawracania przy rozstawie osi dwa przecinek sześćdziesiąt cztery. Powiem Wam, że jest to bardzo dobry wynik. To się rewelacyjnie sprawdza właśnie tutaj, czyli na parkingach marketowych, jeżeli mamy dużo samochodów. Rzadko można spotkać samochód, w którym zestawiono silnik wolnossący o pojemności takiej jak tutaj, czyli jeden cztery, czy nawet jeden sześć szesnastozaworowy ze skrzynią manualną sześciobiegową. Zestopniowanie wymaga od nas częstej zmiany biegów, ale niesie też za sobą wiele plusów. Jeżeli wyjedziemy na autostradę, będziemy mogli sobie obniżyć trochę to spalanie. Sprawdzałem przy stu kilometrach na godzinę o mniej więcej pięćset obrotów, jeżeli zmienimy z piątki na szóstkę, a to jest naprawdę dużo. Samochód po raz pierwszy zaprezentowano jako model o nazwie Egea, jednak na rynku europejskim postanowiono wrócić do korzeni, czyli do nazwy Tipo. Na polskim rynku samochodów największy udział mają auta kompaktowe, segment C stanowi aż dwadzieścia siedem procent. Fiat przypomniał sobie o nim. Przez trzy lata pracował zespół złożony z ponad dwóch tysięcy specjalistów, którzy stworzyli właśnie ten model.
Tipo powraca po dwudziestu jeden latach, czyli produkowane było w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt pięć. W tym czasie zyskało ono prawie dwa miliony klientów. Czy nowe Tipo to następca Fiata Linea? Kuriozalnie nie, to zupełnie inna epoka. Zawieszenie zastosowane w Tipo znane jest od lat. Prosta belka skrętna sprawdza się. Chociaż momentami przyznam, że brakowało mi dobrego trzymania bocznego podczas jazdy i czuć było przechył karoserii. Na pewno nie wybrałbym standardowego ogumienia z piętnastocalowymi felgami. Kompromisem są tutaj dla mnie szesnastki. Głównym założeniem projektantów było stworzenie auta przestronnego. Patrząc na bagażnik, naprawdę im się to udało, a jeżeli chodzi o wnętrze, również. Zwróćcie uwagę, ile mam miejsca nad głową i jakie tutaj mamy przetłoczenia. Te przetłoczenia mają swoje miejsce tutaj na dachu. W końcu wygląd idzie z funkcjonalnością. Co do pozycji za kierownicą, bo to jest bardzo ważny element. Od razu, gdy wsiadłem do tego auta, miałem łatwość w zajęciu pozycji za kierownicą. Fotele mają fajne trzymanie boczne, niczym w samochodach sportowych i fajnie to się przekłada na trzymanie podczas jazdy w zakrętach. Ale pozwolicie, że przesiądę się do tyłu po to, żeby sprawdzić, jak mogą podróżować pasażerowie w tym samochodzie. Wow! Jest tutaj naprawdę bardzo dużo miejsca. Pozwolicie, że skorzystam z miarki. trzynaście centymetrów. Fotel ustawiony na metr osiemdziesiąt, a ja jeszcze mam tyle luzu, więc naprawdę jest tutaj sporo miejsca. Dwóch pasażerów może podróżować na długich trasach, trzech na trochę krótszych, ale złego słowa powiedzieć nie mogę. Tak zachwalam i zachwalam. Oczywiście nie jest to auto idealne, bo takich aut po prostu nie ma. Zawsze można się do wszystkiego przyczepić. Gdybym miał zwrócić uwagę na kilka elementów, na pewno dopracowałbym komputer pokładowy. Chociaż to kolejny Fiat z tym systemem, cały czas jest mi ciężko się z nim oswoić. Mimo wszystko plus w końcu za czytelną czcionkę. Może jestem zbyt wielkim estetą, ale gałka biegów powinna być zdecydowanie mniejsza. Na dobrą sprawę wnętrze wywołało we mnie pozytywne emocje, ale zmieniłbym dosłownie kilka plastików, by było optymalnie. Ale cały czas gdzieś z tyłu głowy mam cenę tego auta.
Głównym argumentem za tym samochodem, oprócz objętości, jest przede wszystkim cena. To naprawdę bardzo dobry atut. Za czterdzieści trzy tysiące dwieście złotych otrzymujemy sedana z klimatyzacją i radiem, a najbogatsza odmiana z dieslem to wydatek około sześćdziesięciu tysięcy złotych. Dopłata do diesla, nie ukrywajmy, jest wysoka. Do silnika jeden trzy Multijet musimy dopłacić dziesięć tysięcy złotych, a do jednostki jeden sześć Multijet aż szesnaście. Dodatkowo możemy dość tanio dokupić wyposażenie dodatkowe, tak jak chociażby tempomat za osiemset złotych, alufelgi do testowanej wersji siedemnastki za pięćset złotych, czy podgrzewane fotele za sześćset złotych. To może faktycznie się w Polsce sprzedać. Najczęściej przy sedanach trudno mówić o finezyjnym designie. Sylwetka oparta jest na wielu przetłoczeniach. Z przodu rzucają się w oczy charakterystyczny grill i kształt lamp, które jak dla mnie przypominają wizualnie te z modeli B M W czy Infiniti. Z tyłu natomiast widać, że bagażnik jest pojemny. cztery i pół metra długości, metr siedemdziesiąt osiem szerokości, metr czterdzieści osiem wysokości, przy rozstawie dwa sześćdziesiąt cztery. Tipo powstało na platformie znanej między innymi z modelu pięćset X, jednak została ona gruntownie przebudowana. Niski współczynnik oporu powietrza C X wynoszący zero dwadzieścia dziewięć skutkuje niskim poziomem hałasu. Zwróćmy uwagę na linię boczną Fiata Tipo. Prawda, że może się podobać? Ale tak to jest, gdy w pierwszej kolejności projektuje się sedana, a nie hatchbacka i dokleja do niego bagażnik. O proszę, Ameryka! Producent deklaruje, że bagażnik pomieści pięćset dwadzieścia litrów. Dla mnie do końca nie jest to taka miara obrazowa, dlatego postanowię sprawdzić to naprawdę dokładnie. E, mamy tutaj oczywiście koło zapasowe i to pełnowymiarowe. To jest bardzo istotne, ponieważ w niedługim czasie będzie można zamówić instalację gazową L P G i butla będzie schowana tutaj. Bagażnik, cóż, jest foremny, dość przestronny, o równych kształtach. I co mogę powiedzieć więcej? Zmieści spokojnie półtora waltka i to naprawdę mam tutaj dużo, dużo miejsca. Tipo w moim przekonaniu, co już widać po wynikach sprzedaży, podbiło polski rynek, gdyż stosunek ceny do jakości, jak i pojemności jest zachowany idealnie. W naszym kraju kompaktowe sedany zawsze będą miały wzięcie pod jednym warunkiem – dobrze skrojonej ceny. A tylu pytań podczas testu o moje wrażenia na portalach społecznościowych dotyczących jazdy tym autem jeszcze nie miałem nigdy.
Fiat budzi się do życia, wkracza poza model pięćset i robi to dobrze. Testowana wersja, co prawda z podstawowym silnikiem benzynowym pod maską, będzie stanowiła w moim przekonaniu trzon sprzedaży. To ciekawe auto, dobrze się prezentuje i przede wszystkim ma dobrą cenę, a jak wiemy, ona czyni cuda. Halo, chłopaki, otwórzcie! Ty, bo nie pożegnałem się. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, hej!